No, teraz idziemy zapolować jakieś świnki. O, tu są jakieś owieczki. Mocie sawka. Jedna wełna. Trzy wełny. Już mam na łóżko. O, coś mi ściało. Gdzie uciekasz, pazerna? O, mi ściało. O Boże. O, krówki. Piękne krówki. Piękne krówki. O, levele są. E, gram na nowej wersji. Jak widać, są levele. Już mam drugi level. Jest nawet, nawet nowy dźwięk, jak się je. Dużo więcej zwierząt. O, moc jesteś? <laughs> Ty. <laughs>
Jestem, kurwa! Młody drwa, młody drwal.
Nie wiesz. <laughs> Nie wiesz, ty z piąty wszedłeś.
Z piłą.
<laughs> I to tutaj.
Pali, suka!
Kurwa.
Jebana blać nie odpalić.
St- Są levele, wszystko jest. Zaraz wbierz na mój serwer, zobac- zobaczysz sobie.
U, zmachałem się trochę.
Dobra.